Haha, Gambit robi shorta, więc nie będzie kontentu, będzie ogłoszenie. Tak jest. Szybkie ogłoszenie, z którego pewnie nie chcieliście słyszeć, ale musicie. Słuchajcie, w zeszłym tygodniu były planszówki w Spodku. W tym tygodniu za chwilę wsiadam w samochód i jadę z rodziną na Copernicon. Po drodze sporo roboty, sporo rzeczy, zamieszań i po prostu nie ogarnąłem się czasowo i życiowo i nie zdążyłem nagrać materiału na niedzielę, więc w tę niedzielę materiału normalnego na kanale nie będzie, za co Was serdecznie przepraszam. Poprawię się jakoś <laughs> w przyszłym tygodniu, na pewno już coś wleci. Tymczasem, tak jak mówię, jadę na Copernicon, dzisiaj mam panel dyskusyjny o godzinie 16, jutro i pojutrze mam prelekcję, nie pamiętam godzin, ale na pewno jeżeli ktoś będzie na Coperniconie, to mnie znajdzie. No dobra, tyle na dzisiaj, dzięki wielkie i do zobaczyska na kanale albo Coperniconie. Hej!